Witam, witam ponownie. Jeszcze raz.
Janusz Kupiec ty menelu jebany wez się za robotę przegrale suszatku 1 zł i 65 groszy.
O, ojej. <laughs> Ogólnie jak tam? Tego typu. 17:30 robimy live'a. Żebyście wiedzieli, tylko jak mówię, no tak teraz testuję sobie typu tego live'a. Zastanawiam się, jaki temat tu zarzucić wam. Tak, jeb, hejter i tak jesteś górą. Ogólnie dzięki, dzięki. Ja wiem o tym dokładnie. Dokładnie o tym wiem. Dokładnie. Coś chciałem powiedzieć. Coś chciałem. O, właśnie. Co myślicie o tym wszystkim? No. Ciekawy jestem. Hasta la vista, baby. Jak to tu mówił? Hasta la vista, baby. No. O. A to jest sobie przekaz. Taki jeb hejteru i tak jesteś górą. Co sądzisz o Daniel Magical patologii w Toruniu? <laughs> No mogę to powiedzieć, że po prostu pozdrawiam Brudnego i Co? Maziarni.
Pytacie się w sprawie Daniel Magika Patora streama w Toruniu. Pozdrowię go, Gosię, pozdrowię, pozdrowię. Ogólnie co o tym myślę? No, myślę o tym, że powinien zniknąć ogólnie, bo to tylko robi patostreamy tego typu dla mnie. Tylko nie zapomnijcie, że są już donaty włączone. Właśnie donaty są już włączone. Bo może myślę o tym, żeby ten Magika przez siebie robi idiota. Bo to jest tylko przychlas tego typu, żeby robić z siebie idiotę. To dla mnie to jest w ogóle niepojęte, co on wyczynia na streamach. Zostawia Jaca, Gochę, Baoba na streamach, a później się dziwi, że są dymy. Taka jest prawda. Gdzie moja ulubiona pozdrów Gosię? Pozdrowię ją, nie martwcie się. Hasta la vista, baby. Tylko przypominam, że macie włączone donaty. Janusz Kupiec ma same łapki w górę, a ty same w dół. Wiesz co? Mnie nie interesuje łapki w dół czy w górę. Mnie to interesuje, że z niego robię parodię. Z niego. Po prostu robię z niego parodię i tak nie będzie. Mi tam nie zależy na łapkach. Czy w górę, czy w dół. Czegoś szukam i nie mogę znaleźć. A cholera, dobra, to nie jest ważne. Zajmuję w pracy tak. Czym się zajmujesz w pracy? Budową, hydrauliką całą. Jakbyście się pytali. Ta. A gdzie mój donate na 100 zł? Bo a gdzie mój donate na 100 zł? Jaki donate 100 zł? Się zastanawia. Jaki donate w ogóle za 100 zł?
<laughs> Fajnie ludzie się tutaj biją. Bijają się. Ta, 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 ta. Nie ma coś lepszego? A dlaczego ja tylko jest? A kto będzie dzisiaj? Janu oddaj 1000 zł. O, to jest prawda. No. O, właśnie, muszę zrobić. Dobrze, że tutaj jest taka informacja. Dobrze, że ten temat jest nasunięty parodii Janusza Kupca w sprawie tych 1000 zł. To jest dobra rzecz. Hasta la vista, baby. To jest dobra rzecz właśnie.
Kyret Bank Tiger J śmieciarzu i ogólnie maszać ben suszatku Tiger śmietnik, Tiger śmietnik, Tiger zwyczajne bydle bezrobotne ben 0.51 PLN.
<laughs> Ale fajne. Bardzo fajne. <laughs> Ciekawy jestem. Nie, no taką parodię mogę zrobić w sprawie Janusza Kupca. W sprawie tych 1000 zł. No to jest dobra rzecz. No właśnie. A to właśnie tak myślę. Właśnie tak myślę. Żeby tak zrobić. To jest...
Amelinka no i tam i tam. Tato dzisiaj też akat materiały nie dojechały i muszę czekać, aż przyniesiesz coś ze śmietnika 0.51 PLN.
<laughs> A się fajnie włączają te donaty. Kto mu te donaty mu ustawił? Ja sam ustawiałem. Bawiłem się i bawiłem się i hasta la vista baby jest. Ojej. <laughs> Dziękuję za donata ogólnie. Dzięki, dzięki za donata. O, widzę, że się słońce pokazało. Widzę. Coś chciałem powiedzieć. Coś chciałem mi cholernie. Coś mi wyleciało z głowy. Właśnie, coś mi z głowy mi wyleciało. O.
Pamiętasz Shona? Pamiętam. Na ten temat. Pamiętam. Pamiętam tego Shona. Pamiętam tego Shona. Ale to były stare czasy ogólnie. To były takie stare czasy, że o tym się zapomniało. Właśnie. A było, to witam. To było frajda dla mnie. Tego typu, żeby disować. No ale już skończyło się. Tego typu. Ja tak myślę, że jeszcze dzisiaj włączę o godzinie 17:30, postaram się wam włączę streama. Jutro nie, bo jutro jestem zajęty. Jutro jest to wtorek. To w środę jakoś tam, no jeszcze tam info na fejsie, to będziecie wiedzieli co jak po prostu, bo ja teraz, no mówię, po prostu nie mam co jak ogarnąć. Tak jak żyjesz? A dobrze żyję. Bardzo dobrze się czuję i żyję. <laughs> Już się jakaś pijawka dobrze dobrała i będzie <laughs> streamował taki pewnie ten bezrobotny raper Bones. Ale <laughs> nie wiem, tego nie wiem. Tego nic nie wiem, co i jak. Ogólnie. No jest włączone donaty głosowe. No jest. Jakbyście wpłacali donate'a, to byście usłyszeli. Bo ja tu chyba dwie osoby donate'a dali. Pozdrowienia z USA też pozdrawiam. Benz. Głosowe, że można się nagrać. No nie wiem, o co ci biega, ale jest donate włączone. Jak mi tu mówi. Jest włączone donate. Ogólnie.
<laughs> <laughs> Jakie wy macie fajne ksywy tutaj. Chcę ci dać donata, to daj donata. To zrób, bo są włączone donaty. Są włączone donaty. Wejdźcie na moją... Zrób parodię Wunia. <laughs> Zrób parodię Wunia. Najpierw to muszę parę sztuk parodii zrobić Janusza Kupca. Żeby miał odbicie lustra swego. To jest dobra rzecz. To jest dobra rzecz, żeby właśnie zrobić taką parodię Janusza Kupca. Więcej tych parodii porobić. Zrób parodię Ratufusa i Daniela Makikala. O, taka propozycja. Rafatusa i Daniela Makikala. I to będzie ciężko. Pies mówi, że znowu grzebiesz po śmieciach. <laughs> Ale fajne. Leci. Rafatusa i Daniela Magicala będzie cholernie ciężko parodię zrobić, ale się postaram. Zrób cel na donatach. Mój cel w donatach, za to, że będziecie mnie szanować, to daję ci donata. A kto nie będzie szanować, nie musi dawać donata. <laughs> Janusz będzie, kupiec powiedział, że będzie z tobą walczył na MMA 2. <laughs> Ale jakie tutaj tematy się narzucają. <laughs> W ogóle z niego mam taką parodię, robię z niego. Dobra. Zaraz tam to wszystko ogarniemy. To ustawienie. Kurwa. Ojeju. Jakie tło? Bo ja tego nie zrozumiem.
<laughs> No dobra, dobra. To widzimy się 17:30. Urlop w robocie? Nie. Od 6 rano byłem w robocie. Do 14. Aż jak wróciłem z roboty, to zrobiłem parodię Janusza Kupca. Nie wiem, czy widzieliście parodię. Jak nie, to zobaczcie sobie na spokojnie. Tak mówię, możecie sobie zamawiać pozdrowienia na fejsie. Wszystko macie tam objaśnione, co i jak, co macie zrobić. No dobra, kończymy streama. Widzimy się 17:30 ogólnie na streamie. A dwa, zapraszam na pozdrowienia. Wejdźcie na moją stronę. Jak nie wiecie, to zapytacie się swoich znajomych, to będziecie wiedzieli ogólnie. No dobra. Trzymajcie się, 17:30 się widzimy. Bęc.